Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o profesjonalnym monitorze dla grafików. Zastanowimy się wspólnie, jakie cechy powinien mieć sprzęt idealny. Przede wszystkim zawsze pomysł rodzi się w głowie grafika, ale to sprzęt jest tym urządzeniem, na które te pomysły przelewamy. Więc monitor jest podstawowym narzędziem pracy dla grafika, no i dla każdego innego twórcy treści. Od takiego sprzętu możemy, a nawet powinniśmy wymagać określonych parametrów, no bo przecież nie każdy monitor spełni wysokie wymagania zaawansowanej grafiki. Zanim przejdę do omawiania poszczególnych cech monitora idealnego, chciałabym Wam pokazać mojego faworyta. Jest to Acer P E trzysta dwadzieścia Q K z serii ProDesigner. Zapytacie teraz, no i czym ten monitor różni się od setek innych dostępnych na rynku? I już Wam powiem czym. Ten monitor to jest czysta techniczna precyzja. Każda jego funkcjonalność została zaprojektowana tak, żeby sprostać oczekiwaniom nawet najbardziej wymagającego grafika. Ten monitor jest ogromny, prawda? Został wyposażony w trzydziestojedno i pół calową matrycę I P S o rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Ma on prędkość odświeżania sześćdziesiąt herców oraz ma takie parametry jak delta E mniejsza od jedynki, która pozwala nam na pełne odwzorowanie palety kolorów. Ma on też stutrzydziestoprocentowe odwzorowanie palety S R G B oraz, e, dziewięćdziesiąt pięć procent odwzorowania palety D C I P trzy. Posiada on technologię Acer Vision Care, która dba o nasze oczy podczas długich godzin pracy edytorskiej, do którego każdy grafik jest przyzwyczajony. Ponadto jest on skalibrowany tak, żeby odwzorowywać nam pełną przestrzeń kolorów R G B, S R G B, R E C dwa tysiące dwadzieścia, no i D C I P trzy, czyli to już w przypadku edycji filmów. Nie tylko graficy, ale także fotografowie oraz ci, którzy edytują materiały wideo, docenią tutaj technologię Expert. Ona nam dopasowuje jasność oraz podbija kontrast tych ciemnych oraz jasnych elementów obrazu, tak żeby obraz na ekranie był jak najbardziej naturalnie odwzorowany. Dla mnie jest bardzo istotny design sprzętu. Została tutaj zastosowana zredukowana ramka Zero Frame. Dzięki temu nie mamy tutaj tych okropnych, grubych, plastikowych ramek, tylko ten sprzęt wygląda naprawdę bardzo nowocześnie i elegancko. Monitor posiada port U S B C, który pozwala nam na łatwe podpinanie i ładowanie urządzeń, dzięki czemu będziemy mieli tutaj zawsze bardzo duży porządek, a wiadomo, że niektórzy tworzą w niesamowitym chaosie i zawsze porządek będzie ważny. No i jak na prawdziwy monitor profesjonalny dla grafików przystało, mamy tutaj także w komplecie zestaw osłonek, które tworzą tak zwany kaptur i można je bardzo prosto zamontować. A do tego potrzebny będzie nam tylko śrubokręt. Jak widzicie, śruby wmontowane są w klapki, przez co nie musimy się martwić, że je zgubimy. Boczne elementy przykręcane są do u-, obudowy, a daszki są nasadzane na górne krawędzie monitora i klapek. Plusem jest też to, że stylistycznie są one spójne z resztą obudowy.
W górnych fragmentach kapturów znajdują się niewielkie okienka, przez które możemy przełożyć kalibrator.
A po co w ogóle ta osłonka?
Dobre pytanie. Hmm, jak to powiedzieć? Osłonki przy monitorze pełnią tę samą rolę co daszek w czapce, po prostu chronią, w tym przypadku ekran przed słońcem. Jak wiemy, padające promienie światła mogą przekłamywać kolory na wyświetlanym obrazie, co może rzutować na efekt końcowy projektu. Wszelkie refleksy mogące się pojawić na ekranach, nawet tak matowych jak w tym przypadku, mogą nam utrudnić pracę, a przecież nie każdy z nas ma możliwość ustawienia naszego biurka czy monitora z daleka od padania promieni słonecznych. Wręcz niezbędną funkcjonalnością przy pracy grafika jest też regulacja ustawień monitora. Od zakresu tych ustawień zależy nie tylko komfort naszej pracy, ale i jej ergonomia. Mało tego, do realizacji pewnych zadań funkcja taka jak pivot jest wprost niezbędna. Skorzystasz z niej na przykład podczas projektowania i kodowania landing page'y, czy zajmując się składaniem publikacji. No bo jak wiemy, podgląd wydruku jest najwygodniejszy właśnie w pionie, bo nie wymaga scrollowania widoku. Podstawa tego monitora umożliwia też zmianę wysokości położenia ekranu oraz tak zwany tilt, czyli odchylenie wyświetlacza wzdłuż osi poziomej. Oprócz tego podstawa posiada funkcję swivel, czyli obrotu urządzenia wzdłuż osi pionowej. Jak widzicie, wszystkie elementy ruchome działają bez zarzutu i przejście z jednego trybu do drugiego jest płynne i pozbawione odgłosów tego tarcia czy jakiegoś trzeszczenia, co mogłoby niektórych twórców rozpraszać. Osoby zajmujące się zawodowo techniką grafiki dwa D albo trzy D na pewno docenią tutaj jeszcze dwa tryby, które oferuje ten monitor, czyli Picture in Picture oraz Picture by Picture. No to co? Jak widzicie, mam tutaj naprawdę opcji aż nadto. Dajcie znać koniecznie, jak ten monitor Wam się podoba. Napiszcie w komentarzach koniecznie. Zasubskrybujcie nasz kanał, bo już wkrótce kolejne tego typu materiały. Także do zobaczenia.